Wiesz wszystko o mi, Miguelu. A teraz powiedz mi, czemu tak dziwnie się zakobujesz? Jutro idę do szpitala. Co ci dolega? Co pół roku robię badania, żeby sprawdzić, czy nie ma nawrotów. Ale jak się czujesz? No, zwykle dobrze, ale tuż przed badaniami jestem bardzo spięta i nerwowa, bo już miewałam nawroty i komplikacje. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest w porządku. Ja też. Tak. Co na to twój ojciec? Wspiera cię? Myśli, że badam się raz w roku. Powinnaś mu powiedzieć. Tak, ale jest mi trudno. Bo chociaż tata zawsze był dla mnie dobry, nie lubię go martwić. Przejdę przez to sama. Nie wierzę, że jesteś taka odważna. Nie przesadzaj. Radzę sobie. Tym razem ja będę przy tobie. Nie przejmuj się, ale ja chcę. Nie trzeba. Widziałaś, jak zareagowała Wiko? Nie za dobrze. A co? To... Jak nauczyciel zbliżył rękę, wpadła w panikę. Zaczęła krzyczeć, jak szalona. Byłam przerażona i Celina posadziła mnie gdzieś na końcu. Słyszałam, jak Wiko wrzeszczy, ale nie rozumiałam dlaczego. Kiedy nauczyciel chciał ją dotknąć i zbliżył dłoń do jej twarzy, szalała. Wplątała się w coś bardzo dziwnego. Mówię ci. Tylko w co? Nie wiem. Dziwnie się zachowuje. Ale jak ją pytam, jak cię czuje Wiko? Już dobrze. Możecie do niej wejść. Chodźmy. Jak się czujesz? Już ci lepiej? Tak. Chcę iść do mojego pokoju. Mogę ją zabrać? Lekarz mówi, że to nic poważnego, ale zalecił jej dużo wypoczynku. Możecie ją zabrać. Zaopiekuję się nią. Pomogę ci. Jeśli poczuje się źle, wezwijcie. Nic mi nie jest. Uważajcie na nią. A teraz poważnie. Co się dzieje, bo podczas poprzedniej rozmowy nic nie zrozumiałam. Czemu Diego tak na ciebie działa? Przecież ci to wyjaśniłem. I przykro mi, jeśli tego nie zrozumiałaś. Przepraszam. Halo? Cześć. Czemu mówisz takim tonem? Jesteś zły? Nie, maleńka. Odbiorę cię jutro ze szkoły. Umówiliśmy się, że spędzimy te święta z moją rodziną. Tak, pamiętam. Zadzwonię jutro. Dobrze. Pa. Ciao, chicos. Adios. Teraz jesteś bardziej spięty niż przedtem nada, nada, nada. Jutro przyjedzie bajerle po mnie rodzina hmm. ja Rozumiem ja Lecę się spakować ale przemyśl to, co powiedziałem Nie mogę patrzeć na ciebie i Diego razem. Zdecyduj coś. Co? Albo będziesz z nim gadać, albo chodzić ze mną. Inaczej się nie da. Czy tacy ci myślą, że jesteśmy ich własnością? Mamy wybierać? Naprawdę nic mi nie jest. Idź na kolację. Zwariowałaś? Jesteś chora. Od dziś jestem twoją osobistą pielęgniarką. Nie umiesz nawet używać termometru. Nauczę się. Nie ruszę się stąd. Czego chcesz? Poproszę szklankę wody. Oczywiście. Tyle umiem. Nie zasługuję na takie traktowanie. Po tym, co zrobiłam, było, minęło. Proszę, martwi mnie, że mi nie ufasz. Jak mi coś dolega, od razu ci o tym mówię. Wiem, że coś się z tobą dzieje. To nic takiego. Po prostu mam doła. A nie, Pani powinnaś, bo, bo tym, jesteś, że... bardzo ty, ty, ty jesteś bardzo szczególną osobką. Bez ciebie chyba bym tu wiem, umarła. Tym, że, to albo to to oszalała. Jest, wiesz, z nim, z nim z tylko, Pomagasz mi przyjaźniąc się ze mną i akceptując mnie. No, Nigdy więcej nie tak nie było w głuptacie. To nie jest tak, że cię akceptuję. Wybrałam cię wiele lat temu za to, jaka jesteś. Kocham cię. Nie zasługuję na to. Słuchaj uważnie. Jesteś wyjątkowa. Masz wiele zalet. Jesteś odważna i zawsze patrzysz w przyszłość. Nigdy nie upadasz. Czasem przy tobie czuję się głupia. Jak mówi Roberta, jestem plastikową, pustą Barbie. Jak będziesz jej słuchać w Walnecie. Wszyscy bywamy smutni, ale wiedz, że jesteś wartościowa i wiele osób Cię potrzebuje. De lo valiosa que eres. De cuánta falta me haces a mí y a mucha gente. Pico, ¿De, de verdad. Ay, miedo. Te quiero mucho. Bardo coja.